Cześć, nazywam się Kasia Sienkiewicz i jestem wokalistką i pianistką w zespole Kwiat Jabłoni, czyli w zespole folk-popowym, który wykonuje autorskie piosenki. Piszę je zarówno ja, jak i mój brat Jacek, z którym ten zespół założyłam. Z wykształcenia jestem muzykologiem, pracuję też w radiu, ale powiedziałabym, że na co dzień, tak bardziej prywatnie, jestem weganką. I jest to coś dla mnie bardzo ważnego, bo to dieta i styl życia, który jest konsekwencją po prostu wyznawanych przeze mnie wartości, też ogromnego, ogromnego szacunku, którym darzę wszystkie zwierzęta i zachwytu właśnie tymi zwierzętami. jedenaście lat temu postanowiłam przestać jeść mięso, a pięć lat temu jeszcze mocniej związałam się z tym podejściem do, do codzienności, rezygnując ze wszystkich produktów pochodzenia zwierzęcego, czyli zostając weganką. I od tamtego czasu bardzo mocno interesuję się losem zwierząt hodowlanych, ale też ogólnie kontekstem kulturowym, który towarzyszy spożyciu mięsa i nabiału. Staram się też aktywistycznie działać na rzecz zwierząt, wspierać wszelkie organizacje prozwierzęce i te zwierzęta wspierać jak tylko mogę. Hasłem, które towarzyszy i przyświeca dzisiejszym wykładom, jest absurd, więc tak dla przypomnienia. Absurd to sytuacja będąca wewnętrznie sprzeczna, czy też pozbawiona sensu. Temat, który wybrałam, rozpocznę pewnym bardzo prostym przykładem, historią wyjętą z życia każdego z nas. Może macie własne dzieci, albo niedawno ktoś z waszej rodziny stał się rodzicem, a może po prostu pamiętacie narodziny waszego rodzeństwa. Jeśli nadal nie, no to z pewnością wasi rodzice opowiadali wam o dniu waszych narodzin i o wszystkich emocjach towarzyszących temu niesamowitemu dniu. O ogromnym wysiłku, ale też wielkiej radości, która zawsze związana jest z narodzinami dziecka. Dziecko rodzi się i natychmiast rozpoznaje głos mamy, uspokaja się przy niej. Przeważnie jednym z jego pierwszych odruchów jest ssanie i chęć picia mleka od swojej matki. Następnego dnia dziecko jest odbierane zrozpaczonej mamie siłą, zostaje wywiezione daleko, by nigdy już do niej nie wrócić, żeby nie wypijać jej mleka, ponieważ od tej pory mleko jego mamy, która nigdy nie zobaczy już swojego dziecka, staje się produktem sprzedawanym jako pokarm dla kotów, dorosłych psów, chomików i małych jeży.
Brzmi absurdalnie, prawda? To nie ma sensu. Przecież pokarm matki jest czymś, co jest w naturalny sposób przeznaczone dla dziecka po to, żeby było jak najbliżej niej, żeby czuło się spokojne, ale też żeby było prawidłowo odżywione i dobrze się rozwijało. Więc chciałoby się wręcz zakrzyknąć, że do takiej tragedii nie można dopuścić. To absurd, a jednak każdego dnia ten koszmar rozgrywa się miliony razy na całym świecie i to właśnie za sprawą nas, ludzi. A komu się on przytrafia? Krowom. Także kozom, owcom i wszystkim ssakom, które masowo hodujemy w celu pozyskania ich mleka. Więc aż trudno sobie wyobrazić, że wspieramy proces, któremu prawdopodobnie większość z nas jest etycznie i emocjonalnie zupełnie przeciwna. Kupując ser na tosty, bitą śmietanę do lodów czy mleko do codziennych płatków śniadaniowych, nie mając bladego pojęcia, z czym w dzisiejszych czasach wiąże się masowa produkcja nabiału. No właśnie, z czym to się wiąże? Więc zacznijmy od początku. Powszechnie panującym, błędnym przekonaniem jest, że krowy dają mleko same z siebie, że tak mają, że to jest ich cecha gatunkowa. Więc zauważcie, jak bardzo, bardzo mocno oddaliliśmy się od zwierząt, jeżeli nie pamiętamy, że wszystkie ssaki dają mleko wyłącznie w celu wykarmienia potomstwa, nie zaś przez całe swoje życie. Aby krowa faktycznie dawała mleko, musi zostać zapłodniona, a następnie musi urodzić. W celu pozyskania jak największej ilości mleka i pozbycia się kłopotu z hodowli, niepotrzebnego elementu, czyli cielaka, każdej krowie dziecko jest zabierane tego samego dnia. Odbieranie cielaka nie jest dla matki krowy y, zdarzeniem obojętnym, jak większość stworzeń ma silny instynkt macierzyński i chce mieć młode przy sobie. Kiedy zostaje sama, jest bardzo zaniepokojona i rozpacza po jego utracie. Cielak przeważnie trafia do hodowli cieląt na cielęcinę. I jak możemy zobaczyć w materiałach zrealizowanych przez organizację Compassion in World Farming, na pięciu fermach w Polsce w dwa tysiące dziewiętnastym roku cielaki żyją zamknięte na tak małej przestrzeni, że cierpią nie tylko fizycznie, ale i psychicznie, oddalone od swoich matek. Szacuje się, że w ten sposób hoduje się ponad milion cieląt w Polsce, a w całej Unii Europejskiej dwanaście milionów. Głównymi czynnikami powodującymi ich cierpienie są, jak widzicie, izolacja, brak kontaktu z innymi cielętami i możliwości mm, zabawy, głód, brak możliwości swobodnego poruszania się, często niska temperatura. Spędzają one pierwszych osiem tygodni swojego życia w indywidualnych kojcach przypominających klatki lub w plastikowych budkach, tak zwanych iglo, stojących w niekończących się rzędach. To jest widok rodem z Matrixa, jak możecie zobaczyć. I według szacunków ponad sześćdziesiąt procent cieląt w Europie tak spędza osiem pierwszych tygodni swojego życia. Wiele z nich odbiera się matkom zaraz po urodzeniu. System ten ogranicza naturalny rozwój społeczny cieląt, które z natury są zwierzętami społecznymi i, jak to dzieci, bardzo ruchliwymi. Wróćmy jednak do matek, czyli tak zwanych krów mlecznych. Z pewnością w jednych miejscach są one traktowane lepiej, w drugich gorzej, ale nie łudźmy się, bo tam, gdzie mamy do czynienia z masową produkcją i chęcią pozyskania możliwie jak największej ilości produktu, tam nie ma miejsca ani na szacunek, ani na dobre traktowanie zwierząt. Więc jeżeli wyobrażacie sobie, że te krowy są codziennie głaskane i pasą się na pastwisku, to nie możecie być w większym błędzie. Organizacja Compassion in World Farming Polska podzieliła się ze światem wynikami śledztwa wykonanego we Włoszech na fermach krów mlecznych hodowanych w celach produkcji twardych serów z rodzaju parmezan i grana padano, na pewno dobrze Wam znanych. Nie odwracajcie więc wzroku i zobaczcie, z czym w sposób nierozerwalny wiąże się produkcja tych produktów, tak samo jak i śmietany, mleka i wszelkiego rodzaju serów. Przeciwko tej absurdalnej i tragicznej sytuacji krów mlecznych przeciwstawiają się właśnie weganie. Czym jest zatem weganizm? To dieta roślinna eliminująca z codziennego spożycia nie tylko mięso, ale również nabiał i wszystkie produkty pochodzenia zwierzęcego. To styl życia przeciwstawiający się zadawaniu cierpienia zwierzętom, niezależnie od naszych kulturowych przyzwyczajeń. Pamiętajmy, że kulturowe różnice przesiąkają naszą codzienność na wskroś, przez co jedne zwierzęta traktujemy jak naszych przyjaciół, a inne jak, jako pokarm i jako maszyny do wytwarzania naszego pożywienia. Jedne traktujemy z miłością i z wielkim uczuciem, a inne z wyjątkowym okrucieństwem. To wszystko w zależności od naszych przyzwyczajeń i wzorców narzuconych kulturowo. Tą kwestią naukowo zajmuje się między innymi Melanie Joy, amerykańska socjolożka, autorka książek, przede wszystkim znana jako twórczyni i propagatorka terminu karnizm, pochodzący od słowa mięso karne. Przedstawiła go światu nauki w dwa tysiące pierwszym roku, ale potem ponownie, zyskując znacznie więcej uwagi, opisała swój koncept w dwa tysiące dziewiątym roku w książce Why We Love Dogs, Eat Pigs and Wear Cows. Karnizm jest to termin określający kulturowe zjawisko wśród ludzi, którzy przecież nie są z natury mięsożercami, a jednak ze względu na swoje wierzenia i przekonania decydują się mięso spożywać. Idee Melanie Joy wpłynęły na dalsze badania, które zaowocowały terminem meat paradox. Opisuje on jawną niezgodność, niekonsekwencję W codziennym podejściu ludzi do zwierząt, w którym okazujemy uczucia jednym zwierzętom, jednocześnie zjadając drugie, okazując im troskę, a jednocześnie zabijając je. Ten wewnętrzny dysonans powstaje, kiedy nasze emocje i podejście do zwierząt nie jest zgodne z naszymi żywieniowymi przyzwyczajeniami. Karnizm jest podzbiorem czegoś znacznie większego, co nazywamy speciesism. To jest termin autorstwa Richarda Rydera, brytyjskiego psychologa i obrońcy zwierząt. I właśnie speciesism, to słowo pochodzące od wyrazu gatunek, czyli można powiedzieć, że jest to odpowiednik rasizmu, ale w stosunku do zwierząt. To termin filozoficzny rozpatrujący traktowanie konkretnych zwierząt w zależności od ich gatunku. Definiuje się często ten termin jako dyskryminację lub nieuzasadnione złe traktowanie zwierząt w oparciu wyłącznie o to, jakiego są gatunku. Richard Ryder pisze, że jest to pewnego rodzaju uprzedzenie, stronnicza postawa wpływająca na korzyść jednego gatunku zwierząt i ustawiająca nas przeciwko innemu gatunkowi. Zatem to właśnie konteksty kulturowe i nasze wierzenia wpływają na to, że jedne zwierzęta kochamy, a drugie traktujemy bez szacunku, że na jedne jesteśmy wyjątkowo wrażliwi, a innych wręcz nie zauważamy. Uznajemy psy za naszych przyjaciół, barany zjadamy w kebabie. Uznajemy koty za mądre, osły za głupie. O papugach mówimy, że są piękne, a o kurczakach, że są chrupiące, złociste i świetne w sałatce. Świnki morskie przytulamy, świń się brzydzimy. Pijemy mleko krów, ale nigdy koni. Pijemy mleko kozie, ale niekoniecznie zajęcze. I takich przykładów można by mnożyć w nieskończoność, ale ja głęboko wierzę w to, że nierówne traktowanie zwierząt jest ogromną niesprawiedliwością i czymś, co nie powinno mieć miejsca. Ale nie jestem w tym sama, bo właśnie takiemu podejściu do zwierząt przeciwstawiają się weganie. Ale nie jest to nic nowego i nie jest to żadna młodzieżowa moda. Konfucjusz, szósty wiek naszej ery, zachęcał do poszanowania natury i życia w harmonii z nią w imię dążenia do osiągnięcia niebiańskiego spokoju, a więc i szczęśliwego życia. Konfucjanizm to jest doktryna filozoficzno-etyczna, wyznająca umiłowanie natury, w tym zarówno roślin, jak i zwierząt, dążenie do harmonii z naturą, a jednocześnie uznająca zwierzęta za poddane człowiekowi. Ale nie trzeba szukać wiele dalej, żeby dowiedzieć się, że istnieją przekonania, według których zwierzęta mogą być od nas nawet ważniejsze. Japoński shintoizm to filozofia i religia mówiąca o tym, że należy oddawać cześć zjawiskom przyrody, górom, rzekom oraz zwierzętom w poczuciu, że są one bóstwami, w których zamieszkują duchy naszych przodków. W japońskim społeczeństwie niegdyś została też zaadaptowana etyczna zasada, zasada ahinsy, Nawołująca do codziennego umiłowania wszelkiego życia, nie krzywdzenia, nie zadawania bólu i niewykorzystywania żywych istnień w sposób agresywny czy jakkolwiek szkodliwy. I wreszcie buddyzm, religia, czy spokrewniona mocno z nim filozofia zen, wskazują na to, że duchowe doskonalenie się i osiągnięcie wyzwolenia dane jest wszystkim, i nam, i zwierzętom. A zatem buddyzm i zen zrównują ludzi i zwierzęta, które również mogą osiągnąć stan oświecenia i zwierzęta są po prostu jedną ze ścieżek egzystencji. Wszyscy jesteśmy zatem tak samo ważni i nikt nikomu nie podlega. Trwałym dziedzictwem buddyzmu jest zatem ochrona wszystkich zwierząt. Osobiście uważam, że weganizm jest czymś bardzo dobrym zarówno dla nas, jak i dla zwierząt i dla całego świata, szczególnie dzisiaj, kiedy mamy do czynienia z galopującym konsumpcjonizmem i ogromną nadprodukcją żywności. Myślę, że jest to też, przede wszystkim dla mnie to jest najważniejsze, codziennym okazywaniem szacunku wszystkim zwierzętom, niezależnie od ich gatunku. Chociażby na przykład właśnie krowom mlecznym, o których strasznym losie myślę, że wszyscy zapomnieliśmy i staliśmy się na niego wręcz ślepi. A warto pamiętać, że krowy to są bardzo, bardzo mądre stworzenia, znajdujące się w topie dziesięciu najmądrzejszych zwierząt świata, a zauważmy, że w tej dziesiątce nie znajdują się psy. Krowy są piękne i wrażliwe, kochające swoje dzieci tak samo jak my nasze i również tak jak ludzie, wytwarzające mleko dla swojego potomstwa, nie zaś dla przedstawicieli innego gatunku. Więc kochajmy je, szanujmy i przede wszystkim zachwycajmy się nimi, bo są niesamowite, cudowne, ale jeżeli jeszcze nie macie tego przekonania,
To zapraszam Was serdecznie na social media, na konta tak zwanych zwierzęcych sanktuariów, czyli miejsc, w których zwierzęta hodowlane żyją z ludźmi po prostu, tak jak w naszej kulturze psy, czyli dla towarzystwa i z ludzkiej potrzeby serca, a niekoniecznie żołądka. Odwiedzając te miejsca, każdy może otrzymać od zwierząt ogromną dawkę miłości, a od właścicieli sanktuariów myślę, że naprawdę porządną lekcję empatii. Natomiast weganinem zostać jest bardzo łatwo. Zachęcam Was do tego z całego serca. Po najlepsze, najprostsze dania sięgajcie do przepisów Marty Dymek, również Deliciously Eli, Rozkosznego czy Erwegana i oczywiście wielu innych. Natomiast wszelkie wątpliwości prawdopodobnie rozwieje przed Wami prozwierzęcy aktywista, fantastyczny mówca Gary Yourofsky. Zobaczcie koniecznie jego spektakularną przemowę, czyli tak zwany wykład, który może zmienić Twoje życie. Moje odmienił faktycznie. A jeśli dużo trenujecie i obawiacie się mitycznego spadku formy, to w internecie z łatwością odnajdziecie strony dedykowane sportowcom na diecie roślinnej.
Mam nadzieję, że do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Cześć.